To nie było to miejsce.
Dobra, słuchajcie, generalnie historia jest ta sama, bo jak się przyjrzycie tutaj na wszystkie te... Naprawdę chłodnica to jest bardzo, wąs, bardzo wąskie gardełka, tak, tego płynu. Cześć wszystkim! Niedziela, witajcie w upragnionym i wyczekiwanym hit czy kit. Czy wyobrażacie sobie pracę mechanika, która ewoluowała do tego stopnia, że... No, panie, uszczelka pod głowicą, ale pan się nie martwi, ja to naprawię od ręki. Wyobraźcie sobie utopijny świat. Nie to, że nie szanuję Clio, ja je bardzo szanuję.
To nie było to miejsce.
Dobra, zostaw, niech już to będzie to miejsce. Wyobraźcie sobie utopijny świat, gdzie na wszelkie problemy, nieszczelności w układzie chłodzenia, nie trzeba już jechać do mechanika. Na pękniętą uszczelkę pod głowicą absolutnie nie trzeba jechać do mechanika. Wystarczy kupić sobie w internecie taki preparat, wlać go do zbiorniczka wyrównawczego i nawet jak naraz pęknie Wam chłodnica, uszczelka pod głowicą, to ta kosmiczna technologia załatwi tą sprawę. Zatem oczywiście może prześmiewczo, może się mylę. W dzisiejszym odcinku sprawdzimy problemy z pękniętą uszczelką pod głowicą lub głowicą, bo tak producent deklaruje tutaj. Oczywiście nie nagraliśmy, ale chłopaki wczoraj przygotowali. Hmm, no jakby już, już jest pęknięta uszczelka pod głowicą i zaraz to Wam udowodnimy, sprawdzając zawartość mm, testerem spalin w zbiorniczku wyrównawczym, ale najpierw trzeba dokładnie zapoznać się z instrukcją, żeby nic tutaj nie zrobić. Więc pierwsza rzecz, którą musimy, musimy być pewni, jeżeli już wiemy, że to uszczelka pod głowicą albo chłodnica nam pękła, e, wiedzieć, że silnik jest zimny e, i możemy wtedy zdjąć korek chłodnicy. Nie syczy, dobrze. Następnie e, bla, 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 załóż, upewnij się, że silnik jest zimny, wlej, dobra, wlej steel seal bezpośrednio do chłodnicy i z powrotem załóż korek, dobrze go dokręcając. Uwaga, jeśli nie masz korka chłodnicy, wlej płyn bezpośrednio do zbiornika. Punkt jeden. Ustaw, punkt drugi. Ustaw ogrzewanie i dmuchawę na maksimum, uruchom silnik, zwiększ temperaturę w pojeździe, bla, bla, bla. Trzy. Pozostaw steel, steel, nie, steel seal. Ok? W układzie i prowadź pojazd jak zwykle. A jak się ten pojazd prowadzi jak zwykle?
Raczej akcja jest bardzo niezwykła.
Tylko nie jedź znowu dwieście po mieście. Dodatkowo uwaga, jeżeli wprowadzasz bla bla bla, wyrównawczy uzupełni się, że ma on wystarczająco dużo miejsca, by się tam domieszał. Nie jest kompatybilny ze wszystkimi płynami chłodniczymi. Aha, i przedłużonymi o przedłużonej trwałości, dlatego aby uzyskać najlepszy wynik, płyn chłodzący należy tymczasowo spuścić i zastąpić świeżą wodą. Świeżą wodą. Płyn. Ale nie napisali destylowana na przykład, nie? Czyli możecie wlać z kranu. Czyli możecie zabić pompę wody, bo wam się wytrąci rdza i wszystkie inne osady. I możecie zabić chłodnicę i możecie zabić kanały. Ale tak zróbmy. Wiecie co? Tak zróbmy. Chłopaki, trzeba wodę tu zalać, taką z kranu.
Takie maski już nie dostanę.
I taka malutka dygresja, kochani, bo to początek odcinka. Pamiętajcie, że to właśnie dziś o godzinie dwudziestej zero zero ktoś z Was zgarnie E trzydzieści sześć, naszą piękną smerfetkę z dołożonym kompresorem i ze wszystkimi dodatkami w postaci olei silnikowych, płukanek, darmowego ubezpieczenia, kompletu opon od Pirelliego i wiele innych szczegóły znajdziecie w odcinku, który Wam się właśnie tu w rogu wysuwa, więc widzimy się o dwudziestej. Pokażcie siłę M cztery K. Co robisz?
To jest uszczelki pod głowicą.
No właśnie, bo musimy Wam udowodnić po pierwsze, że jest przebicie, po drugie zaaplikować to wszystko zgodnie z instrukcją i tutaj nie będę prześmiewczy, bo może być tak, że to chwilowo zadziała. Po trzecie, zrobiliśmy maskę jak w Mercedesie. <laughs> Po czwarte, rozbierzemy motor i już dydaktycznie podejdziemy do tego, więc może początek odcinka jest prześmiewczy, dlatego że mam swoją teorię, oczywiście może się ona nie sprawdzić i mogę polec i może się zamiast e, kitu okazać hitem, dlatego tak się ta seria nazywa, ale pozostawmy to nieprzypadkowi.
Smacznej kawusi.
E, oczywiście Clio już nie chce naturalnie odpalać, bo ono w ogóle od początku nie chciało naturalnie odpalać, ale jakże przekazywany sposób z dziada na pradziada został przekazany i te, teraz na pewno pójdzie. Będziesz kręcił?
No.
<laughs> Haha, będę. Nie róbcie tego w domu, tak nie wolno. Lepiej kupcie nowe auto, bo się regenerować też nie opłaca. Jom jest god. Ładnie chodzi. Kuba, jesteś pewien, że my pojeździmy nim chociaż trochę?
Jeździłem.
A. Czy trzeba mu taką na stałe wsadzić butlę połączoną z pedałem gazu?
Bezpośredni wtrysk tłaka zrobimy.
Jeżeli będą spaliny w układzie, płyn zabarwi nam się odcieniem jaśniejszym, zielonym lub jakimś tam. Ale musi chwilę pochodzić.
Płyn
Żółte albo zielone, o. O, no nie, no ja... Zostawmy go. Fajne auto. Patrzcie, największy fachowiec, to on przekazuje nam sposoby z dziada na pradziada. <laughs> No taki test chwilę musi potrwać. To wszystko musi pokrążyć. Panie?
Będzie chodzić, zobaczysz za chwilę.
Tak?
Będzie chodzić.
Uważasz, wierzysz w to? Dobra, słuchajcie, to teraz zgaśmy ten motor, ee, zlejmy tą wodę, niech się przechłodzi i, do, i zalejmy wodę z kranu i dolejmy naszego magicznego płynu, który nam naprawi silnik.
No to nie.
Tak zróbmy. O, ale ładnie cyka, nie? Jak pszczółka. Ja, ja, ale, ha, ale zobaczcie, jeszcze to, to odkryliśmy właśnie to. Renault tak zaprojektowało, że można maskę zamknąć. Nie, zostaw, zostaw, zobaczcie. O, o nie, w tą stronę się już wygina. A, bo poprawnie.
Możesz miał tu włożone.
No i po, i to jest ta dziura, gdzie możecie zamknąć maskę z maską. O. Można?
Teraz muszę.
Ciekawe, z którego roku miał opony, Stanisław, jak myślisz? Łe, no świeżyny, czterdziesty drugi tydzień dwa tysiące dziewiątego roku.
Dziewiąty.
Dziewiąty.
No.
Czyli dwanaście lat temu opuściły fabrykę.
No mieszanka gumy jeszcze całkiem.
No, jeszcze wygląda jak guma.
Jeszcze wygląda jak guma.
Nieźle. Jeździć, obserwować. Jeździć i obserwować, no. Kurczę, nie wiem dlaczego takie rzeczy. Wiecie co, te same już radiatory, te takie uszczelniacze do chłodnic, to... A, zresztą, dobra, nic nie mów, po prostu na razie sprawdź to łysy, tak, z Kubą, no dobrze. I najważniejsze teraz wlać nasz preparat zgodnie z instrukcją. Oczywiście tutaj bawimy się w laika, czyli nie jesteśmy mechanikami, nie możemy zlokalizować, na którym cylindrze nastąpiło e, przebicie uszczelki, więc wyprzedzimy troszeczkę instrukcję obsługi i przejedziemy jakieś sto do stu pięćdziesięciu kilometrów i zobaczymy, jaki będzie rezultat. Oczywiście widzimy się dnia następnego. Chłopaki zrobili odpowiednią ilość kilometrów. Teraz należałoby spuścić całą wodę z układu, moim skromnym zdaniem, e, wymienić wszystko i ponownie zrobić test, czy jest zawartość spalin. Dlaczego zmienić wodę? No bo uważam, że spaliny, które dostały się do układu, mogą jeszcze w nim krążyć, więc należy wszystko wymienić i dopiero na nowej, świeżej wodzie w układzie należałoby sprawdzić, czy tak owe spaliny pojawiają się w naszym zbiorniczku wyrównawczym, więc sprawdźmy to.
Dobra, zatem okazuje się, że no niestety nadal pojawia się dość mocne zanieczyszczenie spalinami naszej wody, wody, słowo klucz, a nie płynu. Oczywiście jak typowy samiec dopiero na końcu doszedłem, na końcu doszedłem, głupio to zabrzmiało, nie? Na końcu doszedłem do takich ważnych wskazań, czyli mamy tutaj instrukcję dla mechaników zawodowych, dla osób nie zajmujących się mechaniką. No uznajmy na to, że jesteście użytkownikami e, zwykłymi, którzy umieli co najwyżej zrobić test na obecność spalin w układzie chłodzenia i uznaliście, że to jest uszczelka pod głowicą, a nie jakaś chłodniczka E G R-u czy cokolwiek innego. Zatem tak zrobiliście, no i co się okazuje? No następnie trzeba było ściągnąć głowicę, bo chciałem, żeby wyrwać i żeby zobaczyć, co ten preparat tak naprawdę spowodował i czy będzie coś widać, więc chłopaki wzięli się za zrzucenie głowicy, a my zaraz widzimy się w unboxingu uszczelki, no i tak naprawdę całości. Dobra, słuchajcie, na pierwszy rzut oka to jest uszczelka pod głowicą po delikatnych uszkodzeniach i modyfikacjach M cztery K Garage zrobionych drobnymi rysami w tym miejscu. Drobne rysy odtwarzają nam mikropęknięcia. Tymi miejscami przedostawało się, przedostawały się spaliny do naszego układu. Niestety nie zostały w żaden sposób, no jakbyśmy tu nie patrzyli, nie zostały zalepione. No nie, po prostu. Liczyłem na to, że tak, takie środki tak działały, że po prostu mikro, mniejsze cząsteczki krążące w układzie chłodzenia były troszeczkę takie plastyczne, lepkie, po prostu potrafiły zalepiać mikroszczeliny, mikro, mikropęknięcia, tym samym powodując pewien chaos, o którym zaraz powiemy, ale jeszcze mamy głowicę całą, więc ja sobie pozwolę sobie tą głowicę obrócić, ale jeszcze zobaczę uszczelkę z drugiej strony. Nie, no wiecie co, nic tu, nic tu nie widać, no to jest taki typowy, specyficzny, bardzo błyszczący środek, troszeczkę jak brokat, ta miedź, która się w nim znajduje, znaczy wygląda jak miedź. Nic. Pozwolę sobie obrócić teraz główkę.
Oczywiście <clears throat> teraz trzeba będzie splanować tą głowicę i ponownie wrzucić do naszego Clio. Kuba jest przeradosny w ogóle z tego tytułu, prawda? Bardzo. O, zobaczcie, to je to. To je na Kasil. Karin. To dla Karyn. Zamiast tego brokatu na twarz. <laughs> Nie no, ja wam powiem, nic tu takiego nie widzę. Ciekaw jestem, jakbyśmy więcej... O, przyszedł nas, nasz naczelny. Panie naczelny, co pan sądzisz o tym środku? Ale tak szczerze, no mogłoby to działać?
Będzie chodzić.
Nie, no ale ja mówię o tym, wiesz, co tu jest w środku, ten, to miedź cała, to co tu się wylało. To, to miałoby zalepiać te mikropęknięcia, wiesz.
Nie wiem, słabo.
Słabo, nie? A to się w ogóle też nie klei. Została nam buteleczka po tym Kasilu?
Jest.
Jest. No to ja zobaczę jeszcze tą buteleczkę. I słuchajcie, jeszcze żeby zobaczyć, co się dzieje z... Poświęcę chłodnicę, kupię potem nową do Clio, rozetniemy chłodnicę, przekroimy sobie ją, co się w chłodnicy stało, bo wiem, że negatywnym skutkiem zalepiania takich wszystkich uszczelniaczy, czy w ogóle lania wody, no jakby nasze odprowadzanie ciepła w pewnym momencie... A, dobra, to, to będzie w podsumowaniu spokojnie, bo te, tego jest za dużo. Za dużo myśli naraz. To mnie interesuje, tego jestem bardzo ciekaw, bo przyznam szczerze, dużo nagrań, chłopaki wczoraj to aplikowali beze mnie. O, zostało nam jeszcze trochę. To było wczoraj chyba całe, było w takim e, miedzi.
Tak, ja jeszcze wlałem tam wodę, wypłukałem dokładnie tą buteleczkę i wlałem do końca wszystko.
A, no właśnie, dlatego nie mamy. Ale to jest takie miedziane. Dobra, słuchajcie, chodźcie, zobaczcie. Tutaj mamy naszą chłodnicę. Na pewno widać, że Casil się odłożył tutaj wszędzie, widzicie? Kojarzycie takie markery kiedyś pozłacane? Kojarzysz, Stasiu? Takie, co się na złoto malowało? To jest taki efekt, ale to, zobaczcie, mimo wyschnięcia, to przecieram palcem i to odchodzi. Więc może to miało, nie wiem, na celu zatkanie. Nie mam pojęcia. Zobaczcie, wszędzie w chłodnicy, wszędzie w chłodnicy to pływa jeszcze. Dobra, spróbujemy chociaż trochę rozciąć tą chłodnicę. Yy, jeszcze gdzieś wodę mamy zlaną. Jeszcze gdzieś mamy wodę w przezroczyste pudełko zlaną. Ti, to nie opada, to po prostu krąży.
Aha.
Więc zamysł producenta może, nie wiem, ja nie chcę cholernie jakichś takich, wiecie, bo ja uchodzę wtedy za heretyka, jak mówię, że coś nie działa, a nie chciałbym, cześć, nie chciałbym takich teorii mocno propagować. No, w naszym przypadku to po prostu nie zadziałało. Ale zobaczmy jeszcze tą chłodnicę, zanim zrobimy podsumowanie, bo ja nawet nie pamiętam, ile to kosztowało. Ktoś pamięta, ile kosztowało? To nie było tanie.
Z pięć sześć dych? Nie wiem, jakoś tak.
No, to wolałbym te pięć sześć dych przeznaczyć na jakąś flaszkę, żeby się pocieszyć, że muszę remont silnika zrobić.
No to nie jedną flaszkę.
Ze dwie. <laughs> Tnijmy chłodnicę. Dobra, słuchajcie, generalnie historia jest ta sama, bo jak się przyjrzycie tutaj na wszystkie te, naprawdę chłodnica to jest bardzo wąs, bardzo wąskie gardełka, tak, tego płynu. To w środku też znajdziemy nasz preparacik. Nie wygląda na taki, co by zaczął zapychać nam coś. Natomiast patrząc po... Tu mamy razem chłodnicę klimy z chłodnicą wody. Patrząc na to, co tu się nam odkłada, no nie wiem, czy to by było dobre dla naszego silnika. Ja może tak palucha, grzebalucha wepchnę i od razu wyjmuję ten brokat, czyli on się nawet nie przykleja. Nie wiem, dla mnie na pewno samobójstwem, bo tutaj musimy, zanim przejdziemy do okazji, zanim przejdziemy do wszystkiego, musimy sobie powiedzieć, że samobójstwem dla naszego silnika jest zalewanie wody niedestylowanej do naszego układu chłodzenia, dlatego że płyn w układzie chłodzenia to nie jest wymysł, tylko to są specjalne płyny w technologii hybrydowej współcześnie robione, które mają inhibitory e, wszelkiego rodzaju rdzy i tak dalej. No powoduje to, że układ jest czysty, że nam się rdza nie wytwarza, powoduje to, że kamień się nie wytrąca i powoduje to, że temperatura wrzenia jest wyższa niż w wodzie zwykłej, a już nie wspomnę o destylowanej, no bo destyl-, jeżeli cokolwiek bym chciał wlać, to destylowaną, ale czy ja bym to wlał, czy to tu zadziałało? Nie. Czy to jest hit czy kit? U nas nie zadziałało, tak to powiem. Może zbyt duże to były uszkodzenia. Nie wiem, jak miałoby to zadziałać, ale powiem Wam szczerze, nie ma czegoś takiego jak półśrodki w postaci magicznych płynów, które cokolwiek nam dają, bo inaczej producent naprawdę by zbankrutował na projektowaniu silnika i jego... Mm, o, tu widzicie? Tu fachowa ręka robiła. I to jest, to jest hit, to jest hit. Więc tak to wygląda. No tak jak magnetyzery nie działały, tak jak świece strumieniowe nie działały, mm, tak jak chipboxy za pięćdziesiąt złotych nie działały, bo nie mogły, tak jak wiele innych rzeczy nie działało, tak w tym przypadku no nie zadziałało. Może zrobiliśmy test nierzetelnie, ale tutaj jest najlepszy przykład jeszcze, jak wygląda e, no niewłaściwe używanie płynów eksploatacyjnych, wody, różnych syfów. Zobaczcie, co się wytrąca i to jest część, która jest pod wężem. To jest w ogóle część, która jest pod wężem, tylko czyli trochę wilgoci tu gdzieś nachodzi, bo tu jest gdzieś opaska i, i tak mniej więcej wygląda potem wasza pompa wody, chłodnice w środku wyglądają w ten sposób, że wytrąca się kamień i wszystko inne, bo ten kolor, który, który tu widzicie w środku po otwarciu, to też nie jest naturalny kolor. Ja wam zaraz tutaj skrobnę jakimś śrubokrętem. Masz, podasz mi śrubokręt, Kubuś?
Nie chcę ci wozu psuć, o. Zobaczcie, naturalny kolor jest też inny tu w środku. O. Widzicie, tam zaczyna wyrysowywać nam się. A to, co tu, to jest osad kamienny. Co też nie znaczy, że macie kalgon wrzucić do waszego układu i dłuższe życie waszej chłodnicy to kalgon, nie? Dobra. Mi się to po prostu nie podoba. W moim przypadku to nie zadziałało. Nie jestem niezadowolonym klientem, po prostu może zrobiłem coś nie tak. Wyprowadźcie mnie z błędu. Przechodząc do podsumowania, pamiętajcie, że wiosna jest już tuż za oknem i poza okazjami Allegro przede wszystkim warto przypomnieć, że na Allegro możecie sobie dobrać jaki chcecie rozmiar opon, jakiegokolwiek producenta, ponieważ znajdziecie tam wszystkich producentów opon, a warto jednak tym razem zima pokazała, że mieć opony na zimę i mieć osoby, opony na lato. Przede wszystkim macie specjalną dobierarkę na Allegro, jest specjalny link, tutaj Wam się wszystko wyświetla, pod który wchodzicie, dobieracie sobie opony pod Wasz samochód, bo to też jest ważne, żeby tak nie szczapy. A jeżeli ktoś w tym momencie nie ma funduszu, tak żeby obstryknąć sobie cały nowy komplet na raz, też jest możliwość kupienia ratalnego opon. Wszystkie linki macie w opisie filmu oraz tam macie całą strefę okazji Allegro, bo mówi się, że okazje są trzy razy w miesiącu, ale tam jest cały link strefy stworzonej specjalnie dla Was, gdzie dużo produktów związanych z mechaniką pojazdową, garażem, warsztatem i samochodem jest w okazyjnych cenach dla Was od poniedziałku do poniedziałku, od siódmej do siódmej, czyli dwadzieścia cztery godziny na dobę. No i kończąc, pamiętajcie, że jeszcze cały czas trwa promocja na Mubi kropka p l, czyli wchodzicie sobie w opis filmu, tam macie link do Mubi. Mubi to jest porównywarka ubezpieczeń O C, A C, N W. Wprowadzacie dane wasze, waszego samochodu, klikacie oblicz, ułoży wam się składka od najniższej do najwyższej. Jeżeli zakupicie przez podany link w opisie, na wasze konto wraca sto pięćdziesiąt złotych i to w ciągu kilku, kilkunastu dni, ale to pół biedy, bo jeszcze wraca do tego taki mały kodzik, taki malusieńki, który jak wy polecicie mamie, tacie, bratu, znajomym i oni skorzystają, to pięć dych wraca na wasze konto. A nie muszę chyba wspominać, że to Mubi w tym roku było sponsorem drugi raz E trzydzieści sześć dla widzów Coupé. Robimy Q siedem właśnie od Mubi dla tych, którzy w zeszłym roku kupili polisę, a w tym roku przedłużają, więc naprawdę to pokazuje, że można zrobić fajny marketing w internecie i fajnie tak naprawdę dać też nie tylko klientom, ale też widzom i klientom coś od siebie. No, i taki trochę ze mnie przykład. Chcesz być na bieżąco, subskrybuj. Podobało Ci się małe hit czy kit, bo duże hit czy kit się już tworzy od paru tygodni, paru miesięcy. Stanisław aż ma bolączki z tego tytułu, ale zobaczycie dlaczego. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.